Szanowni Państwo, witam na dzisiejszej konferencji prasowej. Nazywam się Ewa Zajączkowska-Hernik, jestem rzecznikiem Konfederacji i kandyduję do Europarlamentu z Warszawy i powiatów podwarszawskich. Dziś naszą konferencję organizujemy pod warszawską Syrenką, z bardzo charakterystycznym miejscem dla warszawiaków, bardzo symbolicznym miejscem dla warszawiaków, miejscem, które ostatnio zostało również zniszczone przez organizację Ostatnie Pokolenie. I to właśnie ze względu na organizację Ostatnie Pokolenie jesteśmy tutaj, ponieważ protestujemy i sprzeciwiamy się stanowczo przeciwko terroryzowaniu warszawiaków, kierowców w Warszawie przez organizacje typu Ostatnie Pokolenie. Szanowni Państwo, warszawiacy stali się zakładnikami ekoterrorystów z organizacji Ostatnie Pokolenie. Ci aktywiści odklejeni przyklejają się do warszawskich ulic, blokując warszawiakom dojazd do pracy, do szpitali, do szkół, co jest skandaliczne. Warszawiacy muszą mieć swobodę poruszania się po swoich ulicach, nie mogą im przeszkadzać w tym odklejeni ekoaktywiści, którzy protestują w ten sposób. Dlatego dziś jako Konfederacja składamy zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez organizację Ostatnie Pokolenie. Tym przestępstwem według nas jest akt terroryzmu i działanie jako zorganizowana grupa przestępcza. Przypominam, że organizacja Ostatnie Pokolenie została uznana w Niemczech za organizację przestępczą, więc mamy nadzieję, że polskie władze zaczną sobie wreszcie radzić z takimi organizacjami i nie pozwolą na to, by warszawiacy, warszawscy kierowcy stali się zakładnikami ekoaktywistów. Kierowcy apelują do władz. Chcemy żyć normalnie, chcemy normalnie jeździć po warszawskich ulicach, chcemy normalnie móc docierać do naszych miejsc pracy, chcemy normalnie mieć możliwość zawozić nasze dzieci do szkoły czy w jakiekolwiek inne miejsce położone w Warszawie. Stop ekoterroryzmowi w Warszawie. Oddaję głos Markowi Szewczykowi.
Dzień dobry, szanowni państwo. Grupa Ostatnie Pokolenie działa o charakterze, jej działania są o charakterze zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze terrorystycznym, bo jak inaczej nazwać to, co wyprawiają, czyli demolowanie, dewastowanie zabytków miejsc symbolicznych dla lokalnych mieszkańców, jak również dla całej Polski. Jak nazwać utrudnienia w ruchu drogowym, które sprowadzają zagrożenie nawet kataklizmowi w ruchu lądowym i to jest wysokie zagrożenie. Jeszcze nikt na tym nie ucierpiał, ale osoby, które wtargną na ulicę przy mostach, które blokują te główne arterie miejskie, co powoduje opóźnienie chociażby w dojeździe karetek pogotowia i innych służb, które angażują przez to służby, które powinny w tym czasie zajmować się swoimi obowiązkami, pilnować porządku publicznego. To właśnie bezprawne działanie można nazwać działaniem o charakterze terrorystycznym i jako zorganizowana grupa przestępcza, dlatego chcemy, aby zajęły się tym odpowiednie organy ścigania. Składamy zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie, żeby prokuratura wszczęła postępowanie w sprawie tejże grupy. Szanowni Państwo, tak jak wspominała Ewa, ta grupa została w Niemczech uznana za organizację, zorganizowaną grupę przestępczą, za organizację terrorystyczną przez Sąd Krajowy w Monachium. Tak się kończy to na Zachodzie. Tam widzimy dużo większy poziom eskalacji zachowań tejże grupy. To nie tylko ataki na muzea, ale to również ataki innych grup na sieci elektroenergetyczne, które pozbawiają zwyczajnie mieszkańców prądu. Więc nie chcemy, aby eskalacja prowadziła do tego, że poza oblewaniem, nie wiem, czy syrenki, która znajduje się za nami, czy blokowaniem dróg, nastąpiły dalsze próby wywierania jakiegoś przymusu, jakiejś presji na rządzących przez tą zorganizowaną grupę, która jest finansowana w dużej mierze, wspierana finansowo przez Ratusz Stołeczny Miasta Stołecznego Warszawy, gdzie ma na dogodnych, preferencyjnych warunkach wynajmowaną swoją siedzibę, gdzie mogą się zbierać, gdzie mogą takie organizacje planować i również swoje działania planować. Tutaj Rafał Trzaskowski powinien wypowiedzieć tą umowę z uwagi na charakter i działania szkodzące Warszawie, szkodzące warszawiakom. Chcemy tutaj natychmiastowej reakcji, chcemy, żeby służby wreszcie zajęły się tym, czym powinny. Niestety Rafał Trzaskowski znany jest z tego, że finansuje różne lewackie organizacje, tak jak finansował szkolenia dla Antify i domagali się delegalizacji. Tak również teraz chcemy, żeby organy ścigania zajęły się tą ekstremą lewicową, żeby w Polsce był porządek, była praworządność, żeby mieszkańcy mogli czuć się bezpiecznie, a nie żeby byli blokowani i żeby prowadzono to do jakiejkolwiek eskalacji. Dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, dziękujemy. Zachęcamy do śledzenia naszych mediów społecznościowych.